Ręce. Jest też pomoc strony Ukrainy przyjechało do nas. Jest pani wojewoda, komendant pana komendanta pomorskiego.
A ich nie pokazuję.
Też mamy przedstawiciela Urzędu Miasta w Gdańsku.
Szanowni Państwo, o godzinie trzynastej, po godzinie trzynastej tu w Gdańsku powstało zdarzenie pożaru hali. Do obecnego momentu trwają działania, żeby pożar zlokalizować. Hala jest obiektem zabytkowym, jest obiektem, który był zajmowany przez wiele firm. Do końca nie mogliśmy ustalić, co w tych firmach, co w tych miejscach, co w tych magazynach się znajduje. Sam obiekt, wielkość obiektu stwarza duże zagrożenie. Jest wymiary hali dwieście pięćdziesiąt na sto metrów. Dlatego też ciężko było zatrzymać rozwój pożaru, który bardzo szybko postępował w początkowej fazie. W tej chwili prowadzimy bardzo mocne działania, żeby zatrzymać pożar na ścianie, którą w tej chwili strażacy cały czas bronią, żeby pożar nie przeszedł dalej. Liczymy na to, że uda nam się to zrobić. Działamy na trzech odcinkach bojowych. Dwa odcinki to są te, które działają w samym obrębie hali. I jeden odcinek jest to, stanowi zaopatrzenie wodne. Dostarczamy wodę z Martwej Wisły. W działaniach uczestniczy osiemdziesiąt pojazdów, dwieście osiemdziesięciu ratowników. Wykorzystujemy sprzęt Zakładowej Straży Pożarnej z Lotosu oraz Portowej Straży Pożarnej Florian. Pracują zarówno strażacy Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. W tej chwili w odwodzie, w przygotowaniu do wejścia mamy dwa plutony strażaków odwodów, wojewódzkich odwodów gaśniczych z terenu województwa pomorskiego.
Może sytuacja się poprawia, jest lepsza w
Sytuacja się poprawia, prowadzimy w tej chwili bardzo zaawansowane działania, żeby zatrzymać pożar na tych elementach, które są, one nie są elementami, oddzieleniami przeciwpożarowymi, które byłyby, przydałyby się w tego typu tak dużych obiektach. To jest obiekt zabytkowy i on niestety, jego konstrukcja w tej chwili jest niestabilna. Boimy się wprowadzić strażaków do środka, żeby całość ugasić na stu metrach szerokości. Wiedzą Państwo, że to jest bardzo trudne, żeby wprowadzić tam osoby, mieć kontrolę nad tym, żeby była, było to bezpieczne dla strażaków, ratowników. Dlatego też wykorzystujemy robot gaśniczy, którym operujemy, żeby można było tam właśnie w tych najbardziej zagrożonych miejscach ten pożar ugasić, żeby się dalej nie rozprzestrzeniał. W tej chwili podajemy cztery prądy w obronie i liczymy na to, że ten pożar uda się zatrzymać.
Czy to oznacza, Że budynek może się zawalić i czy jest szansa na to, żeby on się rozprzestrzenił mimo tych działań?
Nie chciałbym powiedzieć, że się nie roz-, e, że na pewno się nie rozprzestrzeni. Robimy w tej chwili wszystko, żeby się e, e, nie rozprzestrzenił. Myślę, że w przeciągu godziny nastąpi lokalizacja pożaru, że nie będzie się rozwijał na kolejne pomieszczenia.
Ile czasu jeszcze może potrwać, mogą potrwać te działania?
E, proszę Państwa, na pewno ta akcja będzie trudna i długotrwała. To nawet w dniu jutrzejszym podejrzewam, że będą prowadzone działania, dogaszanie pożaru. To nie jest prosta akcja, jest bardzo wiele elementów. Sami Państwo wiedzą, że ta konstrukcja tej hali też nie pozwala na to, żeby wprowadzić już od razu dużą ilość strażaków i e, przeprowadzić dogaszanie.
W ciągu dnia słyszeliśmy o warunkach atmosferycznych, które utrudniały trochę e, pracę strażaków. Czy teraz e, w dalszym ciągu jest taki problem, czy może zmieniać to miejsce e, ratowania sytuacji?
Tak, wiatr jest zmienny, e, jednak w tej chwili się lekko warunki ustabilizowały. E, pożar też lekko już przygasa z, z racji tych działań strażaków. E, myślę, że ta, takie ustawienie pojazdów, jakie mamy w tej chwili, nie będzie konieczna kolejna zmiana, e, długotrwałe przekładanie, przestawianie te, tego sprzętu dla bezpieczeństwa ratowników.
Jest informacja od jednej osoby poszkodowanej, czy jest sytuacja uregulowana?
E, tak, osoby wszystkie ewakuowały się przed przybyciem Straży Pożarnej. Osoby, które były na miejscu, podjęły się ewakuacji mienia, które znajdowało się w środku tutaj w hali. Właśnie podczas tej ewakuacji jedna osoba e, poczuła się źle i została odtransportowana do szpitala. W tej chwili wiem, że nic jej zdrowiu nie zagraża.
Rozumiem, że zapytam o to mienie. Czy to oznacza, że w hali płonie wszystko, spłonęło wszystko, co w niej pozostało?
E, to, co było objęte pożarem na samym początku, kiedy strażacy, e, strażacy wchodzili do działań, e, na pewno spłonęło, tak, widzieliśmy, że pożar był rozwinięty, dużo płomieni było. E, część mienia udało się ewakuować z tej drugiej części hali, która w tej chwili nie jest objęta pożarem i była możliwość wejścia po to mienie, żeby można było wywieźć, e, nawet wózkami e, widłowymi, można było wywieźć to mienie, które tam było e, w tej hali, żeby już nie zostawiać tego, nie stwarzać dodatkowych zagrożeń.
Jeszcze kwestia tych rowerów, hulajnóg elektrycznych, które są w środku. Wiemy o tym, że one płonęły. Czy tutaj nic usłyszeliśmy o wybuchach, czy taka sytuacja się zdarzyła?
W tej chwili nie mam informacji na ten temat. Podejrzewam, że mogło to spłonąć w, w, w trakcie pożaru. Na chwilę obecną nie występują żadne wybuchy, nie ma rozwoju pożaru. Uważamy, że będzie już w miarę bezpiecznie. Jeszcze pozwólcie nam Państwo, dajcie chwilę, żebyśmy mogli pożar zlokalizować, żeby on się dalej nie rozprzestrzeniał.
Czy
Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wysłało do mieszkańców e, miasta alerty związane z e, jakością powietrza, że, e, że ten dym może być toksyczny i apel o to, by nie otwierać okien. Czy strażacy nadal monitorują tutaj, w miejscu pracuje specjalistyczna grupa ratownictwa z Gdyni? Jak to wygląda? Czy są już jakieś, jakieś informacje, jeżeli, jeżeli związane właśnie z jakością powietrza?
Tak, stale monitorujemy, właśnie grupa ratownictwa ognicznego z Gdyni monitoruje stan powietrza. W tej chwili nie ma zagrożenia, jednak prosilibyśmy mieszkańców zgodnie z tym alertem, żeby nie otwierać okien, nie wychodzić na zewnątrz, nie przebywać w pobliżu tutaj tego, tego zdarzenia. Tych dymów, gazów pożarowych jest coraz mniej. Prosilibyśmy, żeby jeszcze do rana poczekać, żeby nie, nie otwierać okien, nie przychodzić tutaj na miejsce zdarzenia. Dziękuję Państwu bardzo.
Przepraszam, jeszcze dopytam o pracę policji, bo wiemy, że policjantów jest też coraz więcej na miejscu.
Tak.
Czy jest taka potrzeba i co policjanci dokładnie czym się zajmują?
Obecnie czterdziestu czterech funkcjonariuszy policji zabezpiecza miejsce zdarzenia i współpracy zdarzenia zdarzeniami, współpracuje razem ze strażakami. Na zmianę nocną przewidujemy kolejnych pięćdziesięciu funkcjonariuszy, którzy będą dbali o bezpieczeństwo tego rejonu. Natomiast do wyjaśnienia tej sprawy zostanie powołana w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Gdańsku specjalna grupa operacyjno-dowodzeniowa, która pod nadzorem prokuratury okręgowej w Gdańsku będzie przeprowadzała śledztwo.
Ile policjantów obecnie pracuje? Czy planujecie Państwo zwiększyć liczbę funkcjonariuszy na miejscu?
Tak jak Pani powiedziała wcześniej, w tej chwili jest czterdziestu czterech funkcjonariuszy. Na trzecią zmianę, na okres nocy przewidujemy pięćdziesięciu policjantów. Trzeba pamiętać o tym, że musimy zabezpieczyć odpowiednie siły również na następny dzień, dlatego że akcja na pewno nie skończy się zbyt szybko i musielibyśmy również przeprowadzić okrągły udziałem biegłych z zakresu pożarnictwa i będzie to działanie długotrwałe.
Na czym polegają teraz te działania e, policjantów? Przede wszystkim czym się zajmują?
Przede wszystkim w tej chwili zabezpieczamy miejsce zdarzenia przed, przed dostępem osób postronnych, niepożądanych. Dbamy też o bezpieczeństwo osób biorących udział w akcji i koordynujemy działania razem ze Strażą Pożarną.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu bardzo.